Hej kochani, z tej strony Ania, witam Was w nowym filmie i dzisiaj zapraszam Was na test kosmetycznych nowości ze Stars from the Stars we współpracy z Bryską, więc jeżeli jesteście ciekawi, jak one się sprawdzą, to zapraszam Was serdecznie do oglądania. I dostałam taką cudowną, kreatywną paczkę PR-ową. Zobaczcie, tutaj mamy gramofon, ja Wam tu pokażę, co się tu stanie, jak ja go odpalę. Chwila, moment, puszczę Wam kawałek. Raz, dwa, trzy.
Cześć, tu Bryska. Odkryj moją nową kolekcję makijażową.
Mega cute. I mamy tu zarówno produkty do twarzy, jak i do oczu oraz ust. Cała kolekcja jest tutaj tak pięknie zapakowana. Oj, ciężko mi to otworzyć, ale dam radę. Dam radę, obiecuję. Proszę bardzo. O, tu jest jedna przegródka, a tu druga. Jezus Maria, się zaraz tym zabiję i tyle z tego będzie. O, proszę. Tak to wygląda. Jest rewelacyjna, w pięknych kolorach i myślę, że dzisiaj sobie właśnie makijaż zrobimy w czymś takim różowo-pomarańczowym. Co wy o tym myślicie? Żeby, wiecie, być tacy spójni z tą kolekcją. Bryskiej oczywiście bardzo serdecznie gratuluję tej kolekcji. Jeżeli chcecie poznać się z jej muzyką, to odnośnik dam wam na dole, bo dziewczyna ma świetny głos. A i dla tych, co mnie oglądają na bieżąco, to mam świetną informację. Wczoraj skończył się u mnie remont kuchni, więc brawa. Mam nadzieję, że się na nowo wdrożę, bo byłam tu tak z doskoku i w sumie od miesiąca nie nagrywałam żadnego filmu, oprócz Bell, więc jestem taka rozchwiana delikatnie, jeżeli chodzi o mój aparat mowy przed kamerą. Ale damy radę, proszę się nie martwić. Byłam też na jednym wyjeździe, kolejny przede mną, więc pewnie może pojawią się tu jakieś vlogi. Nic nie spoileruję. I to w sumie tyle z ogłoszeń. Zachęcam Was też do zostawienia subskrypcji oraz łapki w górę i przetestujmy sobie te kosmetyki. Może odkryjemy coś fajnego. Pierwszym produktem, który sobie przetestujemy z tej kolekcji, jest baza pod makijaż rozświetlająca. Nazywa się Glow Serum Primer i kosztuje 25 zł. Ma mieć działanie nawilżające naszą skórę, dzięki czemu makijaż ma świetnie na niej leżeć i wyglądać nienagannie przez długie godziny. Ona jest w takim pomarańczowo-złotym odcieniu, jak możecie zobaczyć w opakowaniu. Tu oczywiście w składzie oprócz kwasu hialuronowego mamy też niacynamid i ekstrakt z komórek macierzystych wąkroty azjatyckiej. I jeżeli chodzi o opakowanie jeszcze, to tutaj mamy oczywiście pipetkę, którą się tak fajnie tutaj klika z góry, widzicie? Ale jeszcze jeżeli chodzi o zapach, czy ona jakoś pachnie? Delikatnie, ładnie, tak świeżo, naprawdę bardzo mi się podoba ten zapach. No i przechodzę do aplikacji. Już od razu tutaj możecie zobaczyć, że mamy bardzo mokry efekt na twarzy, bardzo mokry i też rozświetlający, bo ona ma w sobie drobinki, więc jeżeli nie lubicie takiego drobinkowego, rozświetlającego efektu w bazach czy w jakichkolwiek produktach, to myślę, że ten produkt Wam się nie spodoba, ale jeżeli lubicie dodać sobie troszeczkę glow, to jak najbardziej. W miarę tego, jak ją tutaj rozprowadziłam, to zrobiła ona się delikatnie bardziej taka lepka, więc faktycznie wydaje mi się, że będzie lepiej się chwytał niej makijaż. No i na razie też nie zauważyłam, żeby ona się gdzieś zrolowała. Zrobimy sobie oczywiście też test lepkości, więc zobaczmy, czy przyklei mi się tutaj ten balsam. No i przykleił się, trzyma się bardzo dobrze. I zobaczcie sobie teraz różnicę na przebitkach. Moja twarz na pewno jest taka bardziej rozświetlona, no bo też takie było zadanie tej bazy, ale chciałabym tutaj powiedzieć, jako że ona ma bardzo dużo drobinek w sobie, żebyście ją dobrze rozprowadzili po swojej twarzy. Bo jak tego nie zrobicie dobrze, to w pewnych miejscach może być tych drobinek po prostu za dużo. Jeżeli chodzi o to, czy daje ona kolor, czy wyrównuje jakoś strukturę Skóry, to uważam, że nie. W głównej mierze mamy tutaj taki lepki efekt z drobinkami. Na jej plus przemawia to, że ona się nie roluje i też ma taką wodnistą formułę, która później bardzo ładnie się w skórę wtapia i z nią spaja. Poza kamerą nałożyłam sobie korektor pod oczy, bo teraz przejdziemy właśnie do tej partii twarzy i tutaj w kolekcji znajdziemy zarówno pojedyncze cienie, błyszczące, przepięknie się mieniące, ale to za chwilę, oraz paletkę, która jest zamknięta w takim opakowaniu jak płyta winylowa. No i sama paletka też ma kształt płyty. I może w pierwszej kolejności omówię Wam paletę cieni. Kosztuje ona 60 zł. Jest to paleta 6 samoblendujących się matów uzupełniona o dwa spektakularne błyski i prawdziwą gwiazdę, którą jest wielowymiarowy rozświetlacz, doskonały do twarzy czy dekoltu, jak również w roli połyskującego cienia. Mamy tu ulubione kolory Bryskiej, czyli beże, brązy, róże, truskawki i brzoskwinie. Paleta też sama w sobie zawiera duże lusterko i myślę, że zrobimy właśnie coś, tak jak mówiłam Wam na początku, w kolorach właśnie tej kolekcji, czyli coś różowo-brzoskwiniowego. Myślę, że zaczniemy sobie od cichego bohatera, czyli tego takiego beżu, który będzie idealny jako podstawa naszego makijażu. Cień delikatnie osypuje się w opakowaniu, ale bardzo ładnie wyrównuje nam tutaj górną powiekę. Ja sobie go tak, wiecie, troszeczkę niedbale nałożę, ale właśnie o to tutaj chodzi, bo to jest tylko cień bazowy i tyle. On nie ma za dużego pigmentu, ale też nie taka jest jego rola. Z tych dwóch róży zdecydowanie bardziej podoba mi się ten intensywniejszy. Wydaje mi się, że on będzie fajnie nam fitował do tego, co ja chcę tutaj na oku stworzyć i chciałabym go nałożyć zarówno na górną powiekę, na całość, jak i na dolną. Więc przechodzę do aplikacji. Zobaczymy sobie, jak się na tych cieniach będzie pracować. Ja ogólnie cienie ze Starsa bardzo lubię. Mam kilka takich swoich, które uważam, że są świetne. Na przykład te paletki dziewiątki, zarówno chłodna, jak i ciepła, chociaż ciepła mi się bardziej jednak podoba. Z pigmentacją tego różowego cienia przy jednej warstwie powiedziałabym, że jest tak okej, ale też nie ma zachwytów. Ja sobie oczywiście go tutaj dołożę, bo chcę mieć jednak bardziej coś intensywnego tutaj na oku, ale uważam, że są to cienie, na których nie zrobicie sobie krzywdy. W takim sensie, że ta pigmentacja jest dobrze wyważona po prostu i tyle. Ale też zdecydowanie ten róż mniej się osypuje w opakowaniu niż ten pierwszy beżowy cień, który nakładałam. Powiem Wam, że ja dawno nie testowałam żadnej paletki na teście, nie? Dawno nie było testu z paletką. Aż sobie tak nie przypominam, kiedy ostatnio jakąś paletkę testowałam. No nie przypomnę sobie. Był jakiś ogólny deficyt. Później sobie jeszcze do tego różu wrócimy, ale teraz chciałabym przejść do cienia o nazwie Subtelna. To jest taka brzoskwinka prześliczna. Ona się już zdecydowanie tutaj bardziej sypie w opakowaniu i będę sobie ją nakładała tutaj od zewnętrznej strony oraz tutaj od wewnętrznej, ale to do tego będę potrzebowała mniejszego pędzelka. I sobie podziałamy tutaj. Zrobimy sobie taki ładny zachodzik słońca, chociaż jak na razie ten cień nie jest aż tak mocno widoczny, ale może się ujawni tutaj nam za chwilę. Tu aż by się chciało do tego makijażu dodać jakieś diamenciki, może pójdę poszukać, bo w sumie sobie ich nie przygotowałam i nie wiem nawet, czy je znajdę, bo wiecie, mimo tego, że remont się skończył, to jeszcze jest trochę bajzel w domu, ale poszukam i może znajdziemy. I ostatnim etapem, jeżeli chodzi o makijaż oka, będzie nałożenie takiego pięknego, błyszczącego, pojedynczego cienia. Ja bym chciała bardzo podbić tutaj pomarańcz, więc prawdopodobnie wybiorę sobie numerek 03, ale na początku Wam omówię te cienie. Jedna sztuka kosztuje 20 zł. Są, tak jak mówiłam, dostępne 4 odcienie. Numerek 01 Jinx to jest taki intensywny róż, potem mamy 02 Crush, 03 Spadająca Gwiazda i 04 Niezapominajka, która jest bardzo interesująca, bo jest taka niebieskawa. I są one idealne do używania solo, jak i jako efektywny support naszego makijażu oka. Nałożone w małej ilości i roztarte dadzą efekt mgiełki koloru w morzu przepięknych drobinek, a zaaplikowane obficie zapewnią iście sceniczny, super intensywny blask. Teraz możecie sobie na swatchach zobaczyć, jak każdy z tych kolorów wygląda. Są niesamowite. W sumie każdy daje coś od siebie takiego niesamowicie interesującego i ciekawego. I tak jak mówiłam, w pierwszej kolejności podbijemy sobie pomarańcz w tym makijażu, dlatego też wzięłam sobie numerek 03. Cudnie to wygląda, bo on się mieni tutaj niby z daleka, tak trochę różowo wygląda, a z bliska jest złoto, różowo, pomarańczowo. I lecimy z nim na całą górną powiekę. On ma też bardzo dużo różu w sobie, przez co nie do końca mi podbił pomarańcz tak, jakbym chciała, bo myślałam, że wiecie, tutaj w opakowaniu on wygląda naprawdę turbo pomarańczowo, ale tak na powiece bardziej jednak wychodzi różowo, z delikatnym takim twistem pomarańczowym. I możecie oczywiście aplikować to palcem, bezpośrednio, bądź pędzelkiem i to są różne efekty, bo jak nakładacie palcem, to bardziej będziecie mieć taki efekt tafli, jak go nałożycie oczywiście też na mokro, to już zdecydowanie, jak na sucho to bardziej drobinkowy efekt. No i też pędzelkiem możecie oczywiście sobie go tutaj rozprowadzać. Dokładam też teraz w tym momencie trochę na środek odcienia Crush i zobaczcie sobie teraz różnicę na przebitkach. Na cieniach pracuje się bardzo dobrze, nie ma tutaj problemu z blendowaniem. Nawet kontrastujące barwy ze sobą się bardzo dobrze łączą. Jeżeli chodzi o pigmentację, powiedziałabym, że jest poprawna, ale też nie jest jakaś, wiecie, aż nadto intensywna. Jak już chcecie uzyskać coś mocniejszego, no to musicie sobie dołożyć troszeczkę więcej tego cienia na waszą powiekę. Natomiast bardzo pozytywnie zaskoczyły mnie te pojedyncze błyski i one zdecydowanie bardziej mi się na chwilę obecną podobają. Dają taki wielowymiarowy i bardzo ciekawy blask. Ale przejdźmy sobie teraz do twarzy. Mam tutaj sypki puder, który nazywa się, uwaga, Czuję się jak duch. Bardzo urocza nazwa i podoba mi się też opakowanie, bo ma fajny system, który już chyba widziałam, może to było w pudrze ze Starsa. Ma takie antywysypowe opakowanie, co mnie bardzo cieszy. I czy puder pachnie? Ja nic nie czuję. Nazywa się on Loose Powder Smoothing and Mattify, kosztuje 30 zł. Jest to wygładzająco matujący puder dający efekt blur. Ma być niewiarygodnie lekki i całkowicie transparentny. Ma również idealnie dopasowywać się do cery, dosłownie optycznie wymazywać pory. Dawać ma efekt miękkiego matu, nie zawiera on talku oraz zapachu, więc się nie pomyliłam z tym, że on nie pachnie. Tu też na opakowaniu bardzo fajnie jest napisane, w jaki sposób należy go używać, żeby uzyskać określony efekt. Czyli dla maksymalnego wygładzenia i utrwalenia aplikujemy puszkiem ruchem stemplującym, dla maksymalnie lekkiego efektu aplikujemy puchatym pędzlem, a dla maksymalnie naturalnego wklepujemy zwilżoną gąbeczką. Więc ja już przejdę do nałożenia go i chciałabym w pierwszej kolejności tutaj zobaczyć, jak on sobie poradzi z okolicą pod oczami. No i przepięknie ją wygładził i faktycznie daje nam on efekt blura. Bardzo mi on przypomina, wiecie który puder, też ze Starsa, On się nazywał May the Blur Be With You, ja Wam go testowałam jakiś czas temu na kanale i centralnie świetny efekt zapewniał. Co najważniejsze też, no zobaczcie sami, pory były, pory znikły. Nie ma. Gładziutko. Fajnie się go wydobywa z opakowania i zróbmy sobie teraz może tak, że ja go nałożę na połowę twarzy i zobaczymy sobie różnicę. Co Wy na to? Myślę, że to będzie fajne porównanie, więc lecę tutaj z tematem. Szybciutko nałożę go na połowę mojego czoła i zobaczmy, co tutaj osiągnęliśmy. Więc tak, na tej stronie puder jest nałożony, a na tej nie. I automatycznie myślę, że jesteście w stanie zobaczyć, jak niesamowicie ładnie on po tej stronie, gdzie jest nałożony, wyrównał nam strukturę skóry i jak ładnie zahamował świecenie. Błagam, żeby ten efekt matowy się długo utrzymał. I zobaczcie sobie różnicę na przebitkach. Efekt mnie bardzo zadowala. To jest coś, czego ja od pudru oczekuję. Mam nadzieję, że ten efekt matowy utrzyma się tu jak najdłużej. Wygładzenie jest niesamowite. Co najważniejsze, też puder się nigdzie nie odznacza. Brzydko się nie zebrał, nic też nieładnie nie podkreślił. Jedyne, co Wam tu polecę, to w momencie, jak go sobie aplikujecie, to pamiętajcie o tym, żeby go dobrze wklepać czy rozetrzeć, bo on tak delikatnie, wiecie, momentami bieli. Jednak jak go dobrze rozprowadzicie, to on ładnie się łączy tutaj z Waszym makijażem. I nie zauważyłam, aby zmienił on kolor podkładu ani innych kosmetyków, które mam na twarzy. No jak na razie zrobił naprawdę świetną robotę. Następnie w kolekcji mamy paletkę kremowych rozświetlaczy i róży. Nazywa się Bouncy Blush Light Palette i kosztuje 40 zł. Zestaw składa się z dwóch rozświetlaczy o cieplejszym i chłodniejszym odcieniu oraz dwóch rozświetlających róż. Unikalna, puszysta, piankowo-kremowa formuła doskonale stapia się ze skórą, pozostawiając efekt miękkiego, taflowego rozświetlenia widocznego nawet po przypudrowaniu. Doceniam tu, że w tym opakowaniu też mamy bardzo duże lusterko, więc będzie to też fajna paletka do wzięcia ze sobą chociażby w podróż, bo wtedy no nie musicie brać dodatkowego lusterka, bo na tym wszystko idealnie widać. Myślę, że jeżeli chodzi o róż, to użyjemy sobie tego koloru, który nazywa się Blush Blindness. Formuła jest bardzo ciekawa, bo faktycznie taka kremowa i przechodzę do nałożenia go na mój policzek i automatycznie jesteście w stanie tutaj dostrzec, że oprócz delikatnego koloru mamy też tutaj błysk, więc faktycznie on jest taki rozświetlający, więc jeżeli nie lubicie rozświetlających róży, no to wiecie, to nie będzie produkt dla Was. Ale bardzo przyjemnie i łatwo się go aplikuje, zapewnia nam taki bardzo uroczy rumieniec i też uważam, że on będzie mega uniwersalny, bo zobaczcie sobie różnicę, jak to wygląda pomiędzy stronami. No tu mamy taki efekt świeżości i zobaczcie sobie, jaki to jest przepiękny błysk. Ja już nie muszę używać rozświetlacza. Też dosyć szybko się na tym różu pracuje i odnoszę wrażenie, że to jest też taki produkt, z którym poradzi sobie każdy, nawet mniej doświadczony, bo jak możecie zobaczyć, tą pigmentację możemy tutaj sobie i intensywność budować od mniejszej do większej. No nie ukrywam, że bardzo pozytywnie mnie ten róż zaskoczył. Też na przebitkach wcześniej widzieliście, jak się też te inne kolory prezentują. To jest paletka, która jest rozświetlająca, zawiera drobinki, więc jeżeli wolicie matowe róże, to zdecydowanie bym sobie ją odpuściła, ale jeżeli lubicie taki efekt, to jak najbardziej ta paletka Wam się spodoba. Myślę, że jeżeli chodzi tutaj o pigmentację, o pracę na niej, jest wszystko w jak najlepszym porządku.
Każdy sobie z nią poradzi. Mimo tego, że posiada ona kremową formułę, to nie rozpuszcza ona ani podkładu, ani pudru. Możecie używać sobie go bezpośrednio na twarz, na podkład, na puder i wszystko jest tu w jak najlepszym porządku. W kolekcji mamy też pisak do piegów. Ja nie często domalowuję sobie piegi, ale dzisiaj to zrobimy. Kosztuje on 15 zł. Dzięki zakończeniu w postaci precyzyjnej kulki i doskonale wyważonej pigmentacji pisak pozwala tworzyć realistyczne piegi z pełnią kontroli nad ich wielkością oraz intensywnością. Nie wiem, co nam tu wyjdzie, ja nie jestem doświadczona w tym temacie, ale spróbujemy. Porobię sobie tutaj jakieś kropki. Tak to ma wyglądać chyba tak. Mam przynajmniej taką nadzieję. No i faktycznie fajnie się tym te piegi robi. Macie tutaj opcję sobie zmniejszyć ich intensywność, zwiększyć. No zaczyna to wychodzić, a tak się bałam. Tylko no trochę trzeba tutaj tych kropeczek sobie porobić. Faktycznie ta kulka nam pozwala na taki bardzo, bym powiedziała, nie tyle realistyczny wygląd tych piegów, ale właśnie pozwala nam je robić dosyć tak starannie. Dobra, coś tu stworzyłam, jeżeli chodzi o te piegi. Jedyne, co tutaj żałuję, że nie ma miejsca, to chociażby to, że jak sobie chcę, wiecie, zrobić właśnie tak, że one są mniej intensywne, to że nie odbijają się one jeszcze w innym punkcie, ale ogólnie spoko, wygląda to ciekawie. Zobaczcie sobie różnicę na przebitkach. Myślę, że jak ktoś lubi sobie domalowywać piegi, to jak najbardziej się mu ten efekt spodoba oraz ten pisak, bo też kolor tych piegów jest taki faktycznie bardzo zbliżony do takich naturalnych. Nie są one zbyt zielone, ani nie idą w jakiś dziwny kolor. Szybko się na tym pracuje, łatwo i przyjemnie. Teraz przejdziemy sobie do produktów do ust tej kolekcji i mamy tutaj błyszczyk, konturówkę oraz trzy pomadki. Przepraszam bardzo, czy możemy poświęcić chwilę na to, jak fantastyczne jest opakowanie tego błyszczyka? Obczajcie to, jest to mikrofon. I błyszczyk kosztuje podobnie jak ten pisak do piegów 15 zł. Jest to brokatowy błyszczyk zamknięty w opakowaniu imitującym mikrofon. Posiada wygodny aplikator, formuła jest wzbogacona o połyskujące różowe drobinki i zapewnia efekt lśniącej tafli na ustach. Posiada też słodki zapach. Nie nakładam konturówki, bo oczywiście będę to zmywała, jako że jest to błyszczyk, no to wiadomo, jak tutaj będzie z trwałością, nie będziemy się na ten temat rozwodzić. Później przy pomadkach będę nakładała konturówki, więc tu Wam pokazuję, jak to wygląda solo na moich ustach. Błyszczyk ma bardzo przyjemną, taką niezagęstą formułę. Faktycznie tutaj wybija się ten różowy kolor, który ładnie podkreśla nasze usta. Jest przyjemny w smaku, nie ma tutaj takiego, wiecie, jakiegoś uczucia, że coś jest nie tak. Z ust nam on też nie spływa i co najważniejsze, też ich nie klei. Myślę, że jeżeli szukacie takiego zwykłego, klasycznego, normalnego błyszczyka w niestandardowym opakowaniu, to to Was zadowoli. On będzie też fajny jako toper na pomadkę. Zobaczcie sobie teraz różnicę, jak to wygląda. No tak jak mówiłam, jest to taki delikatny, fajny błyszczyk, leciutki, komfortowy, bardzo równomiernie się rozprowadza, nie tworzy nam takiego efektu ciężkości na ustach, jestem z tego bardzo zadowolona. Tworzy on taki taflowy efekt, bo te drobinki w nim zawarte są naprawdę takie malutkie, przez co wiecie, takie mamy tu złudzenie optyczne, no ale ja jestem zadowolona, jak najbardziej jest to poprawny błyszczyk. Przejdźmy sobie do konturówki, jest dostępny jeden odcień 01 Usta Usta. Kosztuje ona 13 zł, więc malutko. Jest to długotrwała, wodoodporna konturówka w super uniwersalnym brązowo-różowym odcieniu nude. Jej intensywnie napigmentowana, miękka, w optymalnym tempie, zastygająca formuła pozwala na szybką i komfortową pracę oraz gwarantuje trwały efekt. Zaraz przejdziemy sobie do aplikacji, ale zanim to, to chcę Wam powiedzieć, że ogólnie jeżeli chodzi o konturówki ze Starsa, to one są bardzo trwałe. Wiadomo, nie przebijają tych moich z Maybelline, wiadomo, ale są bardzo bliziutko i są też niedrogie. I mają naprawdę ładne kolory, więc jestem ciekawa, jak sprawdzi się ten odcień. Nie mamy tutaj w jej przypadku temperówki, więc musimy sobie ją albo sami naostrzyć, to wiecie, taką mini temperówką z innej konturówki i przechodzę do aplikacji. U mnie odcień tej konturówki wpada bardziej w taki brąz niż róż. Ja tutaj różu raczej nie widzę u siebie, ale też wiadomo, co usta, to ten odcień może wyglądać zupełnie inaczej. Nie zapewnia ona nam też takiego suchego efektu i zobaczmy sobie, czy ona nam się odbije, więc teraz czas na test. I delikatnie tutaj kontur się odbija, ale naprawdę delikatnie. Zobaczcie sobie różnicę, wystarczy tutaj nałożyć jedną warstwę, bo jest ona dobrze napigmentowana. Myślę, że będzie stanowiła świetną bazę zarówno pod pomadkę, jak i pod błyszczyk, bądź możecie sobie jej używać solo. Jak lubicie takie brązowawe odcienie, to myślę, że ta Wam się spodoba. Teraz sprawdzimy sobie trzy pomadki z tej kolekcji, ale zanim to, to oczywiście przybliżę Wam, co to w ogóle tutaj mamy. Są to nabłyszczające pomadki do ust High Shine Melting Lipstick i kosztują 25 zł. Są dostępne trzy odcienie, mamy tu numerek 01 na otarcie łez, 02 randka oraz 03 kawa. Unikatowa formuła pomadki dosłownie roztapia się na ustach, dając efekt intensywnego, mokrego połysku przy jednoczesnym, rozkosznym otuleniu ich bogatą, kremową konsystencją. I uwaga, bo tutaj jest taka informacja też o tym, że te pomadki mają taki mechanizm, który przekręca się tylko i wyłącznie w jedną stronę, więc pamiętajcie, że nie możecie tego cofnąć. Ja Wam oczywiście teraz pokażę na przebitkach każdy z tych trzech odcieni, jak wygląda na ustach. I oczywiście widzicie te kolory sauté bez żadnej konturówki. Wszystkie kolory są bardzo uniwersalne i wydaje mi się, że idealne na co dzień, z czego ten numerek 01 na otarcie łez to jest taki brudny róż, 02 randka jest bardziej koralowa, a 03 w odcieniu kawa jest faktycznie taka kawowa, delikatnie brązowa. I wiecie co? One mi bardzo swoją formułą przypominają te balsamy ze Starsa, które tak polubiłam, więc teraz przyszedł czas na wybór odcienia i myślę, że dzisiaj użyjemy sobie numerka 01, bo wiecie, jednak oczy mam delikatnie różowe, a to jest taki odcień różu, więc myślę, że będzie tutaj idealnie pasował. To nie ma na co czekać, nakładamy. Pomadka pięknie nabłyszcza usta i daje nam lekki kolor, przez co wygląda to bardzo naturalnie. I też czujemy taki boost nawilżenia na ustach. Tak wygląda już pomadka nałożona. Powiem Wam, że jeżeli chodzi o to, czy ona się odbija, to oczywiście, że się odbija, bo nie ma takiej zastygającej formuły, więc nie będziemy sobie testować tego efektu tutaj, bo wiadomo jaki jest. Dlatego też zobaczcie sobie teraz różnicę. Nie spływa ona z ust i podobnie jak przy błyszczyku nie klei ich, a także nie sprawia, że są one obciążone. Jest bardzo komfortowa. I na sam koniec mgiełka utrwalająca. Nazywa się Flawless Fixing Mist i kosztuje 25 zł.
Tworzy niewidoczną i niewyczuwalną warstwę chroniącą przed utratą wody, a makijaż przed blaknięciem czy mechanicznym uszkodzeniem. Scala poszczególne kosmetyki ze sobą, zapewniając naturalny, długotrwały efekt w każdych warunkach. Może być stosowana zarówno bezpośrednio po nałożeniu makijażu, jak i w dowolnym momencie w środku dnia, aby go odświeżyć i dostarczyć skórze dawkę nawilżenia. Ona pachnie tak samo pięknie jak to serum i rozpyla się, zobaczcie, taką naprawdę mgiełką, taką chmurką. Nie ma tutaj żadnych większych, mniejszych czy w ogóle nierównomiernych kropel, które niestety, jak wiecie, czasem mogą zrujnować nasz makijaż, więc zaaplikujmy ją sobie na twarz. I faktycznie daje też takie uczucie odświeżenia. Nie no, cudnie jest. Jest też taka orzeźwiająca, więc będzie fajna na lato. I jak tak na siebie patrzę, to ten makijaż jest faktycznie ładnie scalony i na chwilę obecną z mojej strony jest to już tyle. Zobaczymy się pod wieczór na podsumowaniu. Hejka, po czasie tak się prezentuje makijaż. Jest dobrze, jak możecie zobaczyć, ale wszystko sobie po kolei omówimy i myślę, że zaczniemy od tych kosmetyków, które sprawdziły mi się najlepiej i chciałabym tu wyróżnić kilka. Mój numer jeden tego testu może być tylko jeden. Jest to oczywiście ten puder. No zobaczcie, jak on przepięknie wygląda po czasie. Naprawdę efekt blura jest tutaj w dalszym ciągu po tych kilku godzinach. Ja nie mam słów, bo jest to kolejny puder z marki Stars from the Stars, który mi po prostu przypasował. A ten z tej kolekcji z Bryską naprawdę wywarł tu na mnie ogromne wrażenie. Przepięknie wygładził strukturę skóry, zahamował świecenie i co najważniejsze, zahamował je na dłuższy czas. Wiadomo, ja tutaj jestem bardziej wyświecona niż byłam rano, ale w dalszym ciągu, wiecie, nie ma takiego efektu, jak ja to często nazywam, mokrej skóry, takiej przetłuszczonej. Świetnie też utrwalił nasz makijaż i co najważniejsze, dobrze wygląda na okolicy pod oczami, więc jeżeli szukacie takiego pudru, który też na te okolice się nada, to ten zdecydowanie takim będzie. Niczego brzydko nie podkreślił, ani też nie wygląda on sucho. Jak dla mnie faworyt i jak na razie jeden z lepszych sypkich pudrów, które odkryłam w tym roku. Ale przechodząc dalej, omówimy sobie teraz produkty do oczu, bo mieliśmy tutaj zarówno i paletkę, jak i te pojedyncze cienie. I zdecydowanie z tej dwójki polecę Wam te pojedyncze cienie. Przepięknie się mienią, są cudne i możecie z nimi robić różne makijaże. Możecie używać ich solo, bądź jako dodatek już do istniejącego właśnie makijażu oka, żeby dodać sobie takiego błysku, który możecie aplikować w różny sposób. Czy to pędzelkiem, czy to palcem, na sucho, na mokro i uzyskacie różne efekty. Każdy z tych kolorów jest wyjątkowy, nawet ta 04, niezapominajka, która jest taka niebieskawa, również świetnie wygląda na powiece i będzie fajnie fitowała z na przykład chłodnym makijażem. Możecie ją używać na przykład do chłodnego brązu i już tutaj macie, wiecie, jakiś twist w tym waszym looku. Pracuje się na nich świetnie, bez większego problemu, aplikują się po prostu idealnie, mają fajną, przyjemną formułę. Natomiast paletka jest ok, nie zaliczyłabym jej do moich faworytów z tej kolekcji, ale nie ma też źle, nie ma tutaj tragedii. Bardziej o co mi tutaj chodzi, że ta pigmentacja jest taka po prostu w punkt. Nie jest ona ani za wysoka, ani też za niska. Wolałabym, żeby ten pomarańcz, który się w niej znajduje, był jednak troszeczkę bardziej intensywny, bo wydaje mi się, że on tak trochę zginął w tym makijażu mimo wszystko. Róż jest ok, Brązy są bardzo fajne, więc to też jest paletka, którą możecie używać zarówno na jakieś wyjścia, do jakichś szalonych makijaży, jak również na co dzień. Nie ma tutaj problemu z blendowaniem, możecie sobie tych cieni dokładać, macie tu zarówno maty, jak i błyski. Podoba mi się sama koncepcja tego opakowania oraz to, że mamy tutaj duże lusterko, to jest oczywiście na bardzo duży plus, ale tak jak mówię, jakbym miała wybrać któryś z tych produktów, to zdecydowanie wzięłabym te pojedyncze cienie. Kolejnym niekwestionowanym faworytem i takim produktem, który mnie bardzo pozytywnie zaskoczył, jest ta mgiełka do twarzy, która nam pomaga tutaj utrwalić makijaż oraz go odświeżyć. No przecież zapach cudo, a działanie świetne. Co najważniejsze, też ona się rozpyla taką ładną mgiełką, nie psując naszego makijażu, możecie sobie ją reaplikować w ciągu dnia. Cena w jej przypadku jest w porządku, bo kosztuje ona 25 zł. Myślę, że jak będzie jeszcze na nią jakaś promocja, to jak najbardziej możecie sobie ją wziąć i spróbować u siebie, jeżeli lubicie takie mgiełki. Jeżeli chodzi o przedłużenie makijażu, to uważam, że ma na to wpływ, chociaż w minimalnym stopniu, ponieważ z tych newralgicznych punktów jak nos i broda zszedł mi mój makijaż w naprawdę niewielkim stopniu. Więc ten kosmetyk też mi się bardzo spodobał z tej kolekcji. Teraz może już nie faworyty, a produkty po prostu w porządku i tutaj zaliczyłabym całą kolekcję do ust. Zarówno konturówkę, pomadki, jak i błyszczyk. Błyszczyk daje taki piękny, codzienny efekt na ustach w kolorze delikatnego różu z drobinkami. Jest on bardzo taki uroczy i też ma przeurocze opakowanie. Myślę, że sprawdzi się dla osób, które lubią błyszczyki do ust, wiecie, bo on nie jest ani klejący, ani taki, wiecie, aż nadto gęsty, bardzo przyjemnie się z niego korzysta i jakichś większych uwag do niego nie mam. Konturówka mnie nie zawiodła, jest tak samo dobra jak inne konturówki, które ze Starsa kojarzę. Dobrze się na niej pracuje, szybko, nakłada się równomiernie, ma bardzo ładny kolor, jeżeli lubicie takie brązy i stanowić ona będzie fajną bazę zarówno pod pomadki, błyszczyki i inne produkty do ust. Natomiast te trzy pomadki sprawdzą się idealnie dla osób, które szukają czegoś takiego delikatnego, z lekkim kolorem, nawilżającego na wasze usta. Są bardzo komfortowe, miłe, przyjemne. Wiadomo, tutaj z trwałością jest tak typowo. Delikatnie porównałabym tą trwałość do trwałości błyszczyka. Jednak wiecie, jak coś zjecie, wypijecie, no to ta pomadka wam zejdzie, musicie sobie ją reaplikować. I to jest jej jedyny minus, cała reszta to są plusy. Moim zdecydowanym ulubieńcem, jeżeli chodzi o te kolory, to jest numerek 01, czyli ten, który mam teraz aktualnie na ustach. Podoba mi się też w nich to, że one nie spływają z ust, nie kleją ich, a także są bardzo lekkie i niewyczuwalne. Serum jest bardzo w porządku. Ja bym tutaj poleciła go głównie dla osób, które szukają takiego rozświetlenia jeszcze swojej skóry, bo jednak ma ono bardzo dużo drobinek. Podoba mi się to, że nie zapchało mnie ono, ma fajną konsystencję, taką wodnistą, która dobrze się wchłania i stanowi ona fajną bazę pod całą resztę makijażu i też uważam, że dzięki tej bazie ten makijaż w dniu dzisiejszym ma taką trwałość, a nie inną. I przypominam też o tym, co mówiłam wcześniej przy tej bazie, żeby ją dobrze rozprowadzić, bo może się tak zdarzyć, że po prostu w jednym miejscu nagromadzą Wam się w większej ilości drobinki, jeżeli tego dobrze nie rozetrzecie. Ta paletka róży i rozświetlaczy myślę, że będzie idealnym produktem dla osób, które właśnie lubią efekt glow, bo sam róż, zobaczcie, jaki piękny efekt zapewnił, oprócz właśnie takiego delikatnego koloru nadającego świeżości, to jeszcze nas przepięknie rozświetlił.
Nie tworząc przy tym brzydkiej, ciemniejszej poświaty, dobrze łączy się z innymi produktami na twarzy, ładnie się rozciera, ma przyjemną kremową formułę, na której łatwo się pracuje. Mój faworyt z tej paletki jest Wam dobrze znany, bo dzisiaj go użyłam właśnie na mojej twarzy. Jest taki, uważam, uniwersalny ten odcień. Jak dla mnie jest to bardzo poprawny produkt, z czego, jak możecie zobaczyć, jeżeli chodzi o trwałość, to w dalszym ciągu ten róż tutaj występuje. Może delikatnie jest mniej intensywny, ale w dalszym ciągu jest. A na sam koniec dam produkt, który przeze mnie będzie prawdopodobnie najmniej używany i mowa jest tutaj o tym pisaku do piegów. Okej, dobra, robi on robotę, faktycznie możemy sobie namalować piegi i dla osób, które lubią taki efekt i lubią sobie dorysowywać, to jak najbardziej nie ma się czego bać. Ale ja wiem, że po prostu nie będę tego używała, bo tak rzadko kiedy domalowywuję sobie piegi. Jak już coś, to w jakimś makijażu, który nagrywam na przykład na Instagrama, ale tak na co dzień, no to nie chodzę w ten sposób. Jednak moim zadaniem jest ocena tego produktu i oceniam go ogólnie dobrze, bo faktycznie robi swoją robotę, kolor tych piegów jest bardzo ładny, możemy sobie tutaj stopniować ten efekt, jaki chcemy uzyskać. Z trwałością jest w porządku, te piegi w dalszym ciągu są tutaj na moich policzkach i nosie, więc jeżeli używacie tego typu produktów, to ten Was również nie zawiedzie. I kochani, dajcie znać, co najbardziej zainteresowało Was z tej kolekcji, a z mojej strony jest to już wszystko i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!